Jan Paweł II, papież, bohater naszego dzisiejszego spotkania. Człowiek wyjątkowy. Był kapłanem niezwykłym. Pisał wiersze i dramaty. Chodził po górach, wiosłował po mazurskich jeziorach. Prowadził teatr amatorski. Nie czekał na wyciągnięte do zgody ręce, lecz sam je podawał, odwiedzając chrześcijańskie świątynie, synagogi, meczety. Nie patrzył z wyższością na hołdy, z perspektywy odległych mównic, lecz klękał i całował ziemię. Taki człowiek mógłby otaczać się kamiennymi murami pałaców. Przysługiwało mu to z racji pełnionego urzędu.
Tymczasem on zawsze na przekór wychodził naprzeciw inności, łamiąc wszelkie reguły, wiecznie poza protokołem. On, jedyny w swoim rodzaju, łamał bariery oficjalności serdecznym i szczerym uśmiechem. Takim go pamiętamy, takiego kochamy, taki jego obraz chcemy dziś przywołać. Choć coraz trudniej mówić nam o Janie Pawle II, bo przecież tak bardzo przerastał naszą małość.
A wszystko zaczęło się tu, w Wadowicach.
Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło. I szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło. Mówi się, że wszędzie dobrze, a najlepiej w domu.
Kiej cię bieda wytarmosi i syczki go nos już dosyć, Wadowice wnet przypomną się. Dyć ta ziemia cię wydała, skała do snu ci sumiała, a holniocek wykołysał cię. Do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć. Nie ma piękniejszej krainy od wadowickiej dziedziny. Do Wadowic, do Wadowic wróć.
Karol Wojtyła urodził się 18 maja 1920 roku w Wadowicach jako syn Emilii z Kaczorowskich i Karola Wojtyły. Miał starszego o 14 lat brata Edmunda. Nie żyła już jego siostra. Pierwszy bolesny cios przyszedł, gdy Karol miał niespełna 10 lat. Wtedy umarła mu matka.
Ojciec, wówczas już emerytowany wojskowy, bez reszty oddał się wychowaniu chłopca. Gdy Karol miał 12 lat, przyszła kolejna strata. Zmarł na szkarlatynę jego brat Edmund, pracując zaledwie 2 lata jako lekarz. Pan Karol Wojtyła wychowywał syna w duchu głębokiego patriotyzmu i religijności. Te same cechy zaszczepiła w nim matka. Jeszcze za jej życia Karol poszedł do męskiej szkoły podstawowej.
W maju 1938 roku zdał egzamin dojrzałości i rozpoczął naukę na Uniwersytecie Jagiellońskim na filologii polskiej. W związku z tym obaj z ojcem wyprowadzili się z Wadowic do Krakowa. Zdołał ukończyć tylko jeden rok studiów, gdyż 1 września 1939 roku wybuchła wojna. Jesienią 1940 roku podjął pracę w kamieniołomie przy fabryce Solvay. Był to sposób uniknięcia wywózki do przymusowej pracy do Niemiec oraz jedyny sposób utrzymania ojca i siebie. W lutym 1941 roku, mając 62 lata, zmarł nagle ojciec przyszłego papieża. Karol Wojtyła nie miał już żadnej najbliższej rodziny. W wieku 20 lat byłem pozbawiony już wszystkich, których kochałem, powiedział.
Jesienią roku 1942 powziął ostateczną decyzję wstąpienia do krakowskiego seminarium duchownego, które działało w konspiracji. 1 listopada 1946 roku przyjął święcenia kapłańskie z rąk arcybiskupa Adama Sapiehy, a mszę świętą prymicyjną nazajutrz ksiądz Wojtyła celebrował w krypcie świętego Leonarda na Wawelu.
W tym samym roku podjął studia specjalistyczne w Rzymie i obronił pracę doktorską na Collegium Angelicum.
Po powrocie z Rzymu do marca 1949 roku pracował w wiejskiej parafii Niegowić jako wikariusz.
Po wikariacie w Niegowici kolejnym polem pracy księdza Karola Wojtyły był kościół świętego Floriana w Krakowie. Prowadził pracę naukową, był katechetą w liceum i wiele uwagi poświęcał pracy z młodzieżą akademicką. W 1953 roku habilitował się na Krakowskim Wydziale Teologicznym i od 1954 roku rozpoczął zajęcia na KUL-u, gdzie objął katedrę etyki. Nominację na biskupa w 1958 roku otrzymał od Piusa XII. W 1963 roku już papież Paweł VI mianował biskupa Karola Wojtyłę arcybiskupem i metropolitą krakowskim.
Jako biskup Karol Wojtyła uczestniczył we wszystkich sesjach Soboru Watykańskiego II. Pod koniec maja 1967 roku Ojciec Święty Paweł VI nominował go kardynałem. Karol Wojtyła po śmierci Pawła VI w 1978 roku uczestniczył w konklawe, w którym wybrano Jana Pawła I, a po jego śmierci w następnym konklawe został wybrany na papieża i przyjął imię Jan Paweł II.
16 października 1978 roku o godzinie 18:37 z nad kaplicy Sykstyńskiej w Watykanie uniósł się biały dym. Obwieszczał on światu wybór nowego papieża. Kardynał Felici tradycyjnie obwieścił:
Habemus Papam!
Mamy papieża!
Habemus Papam!